Kiedyś byłem sam. Nie wiedziałem jak. Kiedyś tu dorosnę, nie wiedziałem jak. Jak to się stało, że tyle biłem, tyle naga, nagało. Tyle tych wyświetleń mam, a ja patrzę drugi, trzeci, piąty mam. Teraz wam pokażę sztuki tam. Jak ja sobie wyjdę tu i tam. Ja nie wiedziałem jak, nie wiedziałem jak, wiedziałem, jak dostać się na szczyt. Ten rap jest jak rap. Uciekajcie tam, gdzie jest ta tam. Nieraz robię rap, czasem mi nie wyjdzie, ale zrobię tam. Jeździłem sobie tam, wypieprzyłem się tam i nie wiem, co tam tam. Rozwalony łokieć, co tam, co tam zrobić za banduzej, za bandoza, za ban, za bandoza, zabandozowany. Łokcie, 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 stokcie. Teraz nie wiem, co się stało, wbiło się jak to kakao. Oto chrap. No to rap, no ty, o ty chrap. A ta tata to i unking tan. A tamten duży uciekł tam. Nie wiadomo, gdzie on składł. Gdzie jest tam? Nie widzę go, bo jest mały. Odpieprza się pały. Survival fajny jest, goni go tu pies, a ja patrzę, co tam jest, nie wiem, co to jest. Dobra, a jak się podobał rap, to zostawcie, no to nie był rap, ale no wymyśliłem taką piosenkę. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Nara.